Jak chodzi o akupunkturę czaszki doktora Yamamoto, to jest to system dedykowany dla pacjentów neurologicznych i dla pacjentów ortopedycznych. Tutaj zakres schorzeń, które możecie objąć swoim leczeniem, swoją akupunkturą, jest naprawdę szeroki. Poczynając od pacjentów z niedowładami po udarze, poprzez pacjentów z bólami głowy, z neuralgiami nerwu trójdzielnego, z porażeniem nerwu twarzowego, zespół zamrożonego barku, łokieć golfisty, łokieć tenisisty. Też możecie zespół cieśni kanału nadgarstka leczyć przy pomocy akupunktury czaszki doktora Yamamoto. No, wiecie, że przekrój pacjentów neurologicznych jest taki dosyć szeroki i jest to problem, z którym często się spotykamy jako akupunkturzyści. Z drugiej strony, jak chodzi o pacjentów ortopedycznych, pacjentów pourazowych czy pacjentów z przewlekłymi bólami, dla przykładu kręgosłupa albo kończyn, to też jest to bardzo szeroka grupa pacjentów, która niejednokrotnie kwalifikuje się do długiego leczenia, przechodzili już przez rehabilitację, przechodzili przez lekarzów, lekarzy specjalistów i szukają kolejnej techniki, która mogła być dla nich pomocna. Tutaj system akupunktury czaszki doktora Yamamoto jak najbardziej może pomóc. Może być skuteczny zarówno w zakresie poprawy ruchomości, jak i w, w redukcji bólu. No i co jeszcze? Jeśli chcielibyście próbować przy pomocy akupunktury doktora Yamamoto leczyć inne schorzenia, to również jest to możliwe, jednak tutaj efekty nie są takie spektakularne, więc trudno nam zapewnić pacjenta, że będzie to dla niego dobry wybór. Także jeśli dysponujecie innymi systemami akupunkturowymi, to raczej kierowałabym się w ich stronę. No ale na przykład przy problemach z bezsennością, czy przy zaburzeniach trawienia, albo przy jakichś problemach z drogami oddechowymi również możecie próbować wpływać na te stany przy pomocy właśnie systemu akupunktury czaszki.